Siema Kamilek.
Siemano.
Pozdrów widzów.
Siema.
Siemano!
Postanowiliśmy nagrać z tobą odcinek.
Siema.
<laughs> O nie!
Co nie?
Co? Nie wiem.
No dawaj.
Będzie dobrze?
No dawaj, kur...
<laughs> Będzie zajebiście.
Jeździłeś kiedyś terenówką?
Coś tam kiedyś jeździłem.
I jak?
Coś nie, coś potrafi, coś nie.
<laughs> Ja się nie chwalę. Ja mam talent.
No dobra, zobaczymy.
Oj, jaki ten, jaki kryzego palec upierdoliło, zobacz ile palca nie ma.
Nawet nie poczułeś.
Patrz, jaki twardy gość. Palce mu obcinają, kurwa.
Kurwa. Nawet bólu, kurwa, nie czułem.
Co?
Nawet bólu nie czuł.
Nawet bólu, kurwa, ma.
O kurwa.
Co tu się wpierdala?
Dasz radę?
Pierdolone.
Dasz radę?
Kurwa, nie.
O kurwa, taki chłop. Dawaj, Kamil.
Kurwy, synu, tam zaczęli.
Wierzchiem, wierzchiem. Czekaj, ja ci pomogę trochę. Kurwa, no dawaj. No, wierzchie.
Tu jest chujowo.
Do góry.
Czekaj.
Niech przejedzie.
Dawaj się do góry, nie, no te, nie damy rady.
I dawaj w tamtą stronę, je podniesiemy.
Nie damy rady. No, dawaj do góry. Kurwa. No ja na bark trzymam, na barku.
No dawaj, dawaj.
O kurwa, jakie ciężkie, dobra, do dołu.
Mamy to. Puszczaj to.
Ha, luks. A tylu chłopa jak się złapie, to raz, no nie?
Oho. No patrz, Kamilek teraz, patrz.
Co jest? Ej, tutaj odpadło.
Ja pierdolę. Jak było, ej?
Skąd to odpadło, majster?
To nasze, czekaj, daj ja to wsadzę.
Tutaj, o to.
Jak było, ej?
Ja pierdolę.
Podciągnie. Kurwa. Idzie.
O.
Teraz tak.
<laughs> Nie wiedziałem.
Niezła akcja, co?
Podobało ci się?
Kurwa, nie.
Co?
A nie.
Teraz sztywno. To nie to samo, co pierwsza akcja.
No. Oj,
O, może być ciężko.
Kurwa. Idzie jebana.
Nigdy nie jeździłeś?
nie.
A chciałbyś spróbować?
Nie wiem.
Nie wiem.
Wiesz, że my cię bardzo lubimy.
No.
Nie wiem.
Wiesz? Jesteśmy dla ciebie zawsze dobrzy.
Ja wiem.
O nie podjedzie.
Kamilek, patrz jaki jasnowic.
Kurde, już słabo widać trochę. O kurwa.
O kurwa, do rowu się wjebaliśmy.
No.
No. Dawaj 4 na 4.
Jest 4 na 4.
Tak?
Dobra, musicie wypchnąć, wyjść.
Dobra, wyłącz.
No musimy wyjść.
Bo się tyłem zaczyna.
Tam nie wysiadam.
O kurde.
Od tyłu musicie. Kurde, ja zapomniałem, że tutaj tak mały jest rozpęd jak tam wszędzie. Musicie od tyłu wejść i mocno pchać.
No dobra, może damy radę. Czekaj jakoś.
Damy radę czy nie?
No musimy, no.
O człowiek, ale nie, dobra, na ramię nie siedzi, damy radę.
Nie zawisnął na tym, na boku to.
Na ramię nie siedzi, to jest git.
To powinien wyjść.
Tak, wlecieliśmy.
Na progach się nie zawiesił, będzie dobrze.
No właśnie.
Damy radę.
Kurwa, daj spokój.
Jak wrażenia?
No nie, wrażenia są super, ale to będzie ciężka akcja. To będzie ciężka akcja. Mamy szefa naszego, co nam pomaga.
Każdy niech się zaprze.
No ogień!
Dawaj.
A kurwa.
Kurwa, poszedł.
Poszedł człowieku tam. Bez Kamilka to byśmy nie dali rady.
No to nie? Ha, luks.
Dobra, git. Na dole, na dole, na dole masz. Taką wajchę.
Pierwszy raz
Dawaj, halo.
Na dole.
Słuchaj, trzeba się do góry.
Na to.
Samochodem?
No dawaj.
Do przodu.
Dobra.
Jest nic.
Dosięgasz do pedału, zobacz.
A...
A wiesz jak pedały są?
Jeszcze. Wiesz jak...
Sprzęgło, hamulec, gaz.
Jeszcze do przodu, kurde. No dawaj, do przodu.
Jak ty?
Popchnij go, MaclaW.
Dobra, nic jest nic, dobra.
Dosięgasz?
No, tu jest gaz, nie?
Tu jest gaz, no.
No.
A gdzie jest sprzęgło?
Sprzęgło.
Gdzie jest sprzęgło? Po lewej, na maksa.
No.
Na środku masz hamulec.
Masz sprzęgło?
Pierwsze jest sprzęgło, potem jest hamulec,
No tu jest, no.
No to jedynka i jedziemy.
potem jest gaz.
Gdzie to jest?
Masz sprzęgło wciśnięte? Te po lewej?
No. No. Gdzie?
Ale musisz sprzęgło trzymać cały czas.
O, jest git.
No i gazu od chuja. O, dobra, zgaś światła.
O, i chuj, gaz.
Majcer, musisz gazu dużo, wiesz?
Więcej gazu.
Weź sprzęgło na maksa wciśnij.
No.
Na maksa.
No.
Puść gaz. No, i teraz wiesz co musisz zrobić?
Tak, wciśnij tyle gazu i
Nie, dobra, MaclaW, widać.
Sprzęgło.
sprzęgło, no, po lewej.
No.
Sprzęgło na maksa, jedynka i gazu od chuja i dużo gazu.
Jedynka. I gazu dużo i puść od razu sprzęgło.
I ten sprzęgło?
I no puszczaj.
I puść.
I nie trzymaj sprzęgła i jedziesz już.
To miej trochę gazu.
Trochę możesz puścić gazu.
Ale nie do końca, tylko trzymaj trochę.
O.
Gazu!
Daj gazu mu daj, na zakręcie.
I dwóje mu w dół.
Nie, dobra. O, ale bokiem lata.
Takie!
O, mama,
Kamperę jedynie.
Jak wrażenia?
kurwa.
Zajebiście.
Pod górkę dawaj.
Majster, ale puść trochę tej...
Miej gazu!
No, dawaj jedziemy gdzieś pod górkę.
Dawaj w lewo, w prawo, w prawo, w
Nie no.
W prawo, w prawo, no co nie?
prawo.
Nie no.
Kurde, majster.
Dawaj sprzęgło i dwóje i pod górkę niech.
W prawo, w prawo.
Rzuć mu dwójkę.
Nie, dobrze jedzie na jedynce. W prawo, w prawo dawaj.
Brawo.
Może za blisko masz trochę, czy nie?
Gazu!
Nie.
Tam jedziemy na te górki, dawaj.
Pod górę jedź.
Gdzie tu?
No, prosto.
Tu?
No wprost.
No, może masz za blisko, czy nie?
Nie no.
Nie no, nie no, nie no. Kurde, nie myślałeś, że będziesz kiedyś jeździł terenową, co?
Patrz, ile miejsca tu jest.
Nie.
W terenie.
Gazu!
Gazu!
Ale tu jest górka, majster!
Dobrze, w lewo!
Sprzęgło teraz.
Gazu, gazu, gazu!
Gazu, gazu. No i w lewo jedziemy tam, żeby zjechać z górki.
O, może lepiej nie.
O kurwa, ja to się boję.
Co nie? To ci kurwa. Myślisz, że po co my?
Trzymaj lekko gaz. Leciutko.
Gdzie nas zawieziesz, tam jedziemy, dawaj.
W lewo, w lewo.
Nie no, może
Tu tam w
W
nie.
lewo, tam w dół.
Co?
lewo, w lewo, w lewo.
Kamilek, nie dygaj się, kurwa,
Gazu trzymaj.
Dawaj.
co ty? Chcesz, żeby widzowie
Nie no, może nie.
Trzymaj gazu, no.
pisali, że obsraniec jesteś?
Nie no.
No to kurwa.
Trzymaj, o i zjeżdżaj tam.
O tutaj, zjeżdżaj stąd.
To wprost jedź.
Jedź prosto, prosto, prosto.
No, tylko w drzewo nie wypierdol żadne.
I tu zjedź. No, w prawo, w
Prawo,
Tu!
prawo, w prawo.
prawo.
W dół dawaj! Tu w dół!
Nie no też, no tu.
No dawaj, kurwa, Kamil, gazu! Tylko mijaj drzewo!
O, ej, gaz!
O, hamuj!
I gazu!
Co jest?
Gaz, gaz!
Nie no, może nie.
To...
Dobrze!
Zamiast to sprzętu to gaz. Gaz, jaka panika, kurwa. O człowieku.
Ja to łapa.
Dobrze.
Gaz opór z górki.
Teraz pod górkę.
No teraz pod górkę dawaj.
Jak tam wrażenie, Kamilek? Niezła adrenalina,
Zajebiście, co?
Ale ci sobotę zrobiliśmy, co?
co?
Sprzęgło na maksa, dawaj.
Gaz opór z górki.
Trzymaj, puść gaz. Trzymaj sprzęgło. Nie, gaz, gaz puść. Włączymy ci napęd. Nie, nie, poczekaj. I teraz wszędzie na dwójce jeździ, no. Tu już jest dobrze.
Gazu więcej.
Ale musisz gazu dać.
Gazu dużo.
Sprzęgło.
I gazu więcej.
Musisz gazu jak ruszasz.
Tylko nie dużo, tylko tak...
Sprzęgło. Na maksa sprzęgło, po lewej.
I gazu trochę daj.
Czekaj.
Tylko trzymaj sprzęgło, trzymaj sprzęgło, daj trochę gazu.
No i trochę gazu dawaj, jak No i gazu trochę, gaz jest po prawej.
A, tu jest dobrze.
No.
I powoli sprzęgło puszczaj. Tylko gazu trzymaj.
Gazu dodaj, no. O tak.
No i dobra.
I pod
I puść
I pod górkę, i
górkę.
sprzęgło i gazu, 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 gazu!
pod górkę. Ogień, gazu!
Trzymaj gaz mocno!
Gazu, opór, gaz i ogień!
I wjeżdżaj! Gazu!
Nie!
Ej, kurwa!
Sprzęgło, sprzęgło, sprzęgło!
Mówiłem to ten pomysł. Mówiłem to ten pomysł.
Dobry pomysł.
Skręcać musisz, kurwa, no.
Sprzęgło dawaj, musisz skręcać, majster.
Dawaj, niech zrobi zawrotkę i tam wjedzie. W lewo, skręć na maksa.
Sprzęgło i cofamy teraz.
No.
No dobrze, dobrze, dobrze.
Tylko nie
Dobra, stój, stój, nie wykręcaj. Jeszcze kawałek.
Sprzęgło!
Jeszcze, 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 jeszcze. Ja ci powiem, kiedy sprzęgło wcisnąć. Nie kręć.
Dobra, się postawię się do
No i sprzęgło.
Dobra, sprzęgło, sprzęgło.
O tak.
Dobra, dwójka i kurwa ogień, do końca gaz.
Gazu! I ogień, o tak!
Ale patrz, on jest.
Ej, tylko nie w drzewo!
Gazu!
Gazu, gazu, gazu.
Gazu!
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 Kamil!
Ogień!
Dobrze, gazu!
Tak jest, jedziesz!
Trzymaj, nie puszczaj!
Dobrze!
Tak jest!
Dobra.
Ogień, kurwa!
Dawaj, w dół zjeżdżamy, pomalutku, delikatnie gazem. W dół zjeżdżamy, dawaj, w prawo. Kurwa, ale teraz dobrze poszedłeś. A dużo nie brakowało, już mnie wjechali.
No. Gdzie to jest?
Daj, w dół, no prosto jedziemy.
Gazu!
Gdzie tu?
No prosto, no.
No tam, gdzie masz ślady.
Tylko w drzewo nie wypierdol żadne, prosto.
Gazu!
No, tu prosto.
No, jedziemy!
Bez gazu, bez gazu.
Bez gazu, bez gazu. Nie
Nie
Nie trzeba hamować.
Prawo, prawo, prawo!
I gaz trzymaj.
Gdzie hamulec?
Tam dalej jedziemy pod górkę.
Gdzie hamulec? Gdzie hamulec?
Dawaj tu, w lewo i tu w prawo,
I w prawo!
To
tam w ten wjazd.
Tam wjeżdżaj!
ślady są, to ślady, po
No.
I opór gaz, opór gaz!
śladach.
I gazu, gazu, do końca mu.
I po śladach. Gazu, gazu! Do końca wciśnij.
Nie puszczaj, Kamil, nie
O kurwa.
O kurwa, to będzie ciekawa sytuacja.
pochuj.
Sprzęgło.
Dobra.
Gaz?
Stoimy. Trzymasz hamulec?
Bezpiecznik będzie.
Nie.
Nie.
A.
Hamulec jest na środku.
A, dobra, mam, no.
Jak on przed chwilą się pytał, gdzie hamulec jest.
Co robi? To teraz wiesz, co musimy zrobić? Zjechać jakoś bezpiecznie, żeby nie rozjebać się.
Wciskaj sprzęgło.
Lekko sprzęgło klikaj, ale lekko.
Wciśnij sprzęgło. Wciśnij.
Jesteśmy po prostej, w sumie jak...
Sprzęgło wciśnij.
No.
Trzymaj kierownicę prosto i sprzęgło.
No.
Nie skręcaj kierownicą, nie skręcaj.
No.
Wciśnij sprzęgło.
Te po lewej, te po lewej, te po lewej.
No jest! Ale hamuję puścić?
Hamulec!
A.
Hamuj!
Dobrze, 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 dobrze. Dobrze jest.
Dobrze? Elegancko, Kamil, kura, mordo.
Sprzęgło wciśnij.
Możesz? A, no.
No i trzymaj te sprzęgło. Trzymaj, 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 trzymaj.
No i o. I teraz z rozpędu to weźmiemy, wiesz? Odpalaj.
Zajebiście. Sprzęgło.
Sprzęgło.
No.
Ale zestresowali
Sprzęgło mocniej, mocniej.
Ale jaja to są, kurwa.
chłopa.
Sprzęgło trzymasz, gazu trochę i cofamy.
I powoli do tyłu. Trochę gazu i powoli sprzęgło.
Musisz to podjechać, Kamil. Gaz po prawej.
Trochę gazu i powoli sprzęgło.
Sprzęgło puszczaj. Dobra, hamuj. I jedziemy, dwójeczka. Sprzęgło.
Kurwa. Jebią mi się te cienki, kurwa.
Sprzęgło trzymaj.
Zapamiętaj sobie, pierwszy jest sprzęgło, potem jest hamulec, a potem jest gaz.
Trzymasz sprzęgło?
No.
Dobra.
I dużo gazu
Gaz i pizda,
Gazu
i od razu.
poszliśmy.
od chuja. I puszczę sprzęgło.
I gazu, gazu!
Kamil, Kamil, Kamil!
Gazu!
Jedziesz z tym!
Kamil, robimy to! Kamil!
Dobrze!
Dawaj, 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 dawaj!
Dobra.
Sprzęgło!
Sprzęgło po lewej i hamulec.
Hamulec środkowy!
Dobra, stoi.
Musisz zjechać teraz.
Znowu to samo.
Klikaj sprzęgło.
Wejdź w lewo trochę. Kurwa.
Nie no.
Jebie.
Lekko.
Kręć w lewo trochę kierownicą.
Skręć tu trochę. No, delikatnie.
Ale kluczyk weź, kluczyk weź.
Co klucz?
Przekręć, bo się zablokuje zaraz.
Nie zablokuje się.
I trochę. No dobra, no.
No, tak jak teraz i po
No.
I na
prostej.
I sprzęgło!
wprost.
No i puszczaj sprzęgło i hamulec.
Trzymaj! Sprzęgło trzymaj, hamulec na środku jest.